Dzień doberek, panie i panowie. Tu na z tej strony mamy ostatni dzień pracy, rodacy, piąteczek, piątunio. Jesteśmy przed nocką, dzisiaj późno zaczynamy, o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Więc sobie stary wymyślił, że pojeździmy sobie bajkiem. Taka sytuacja hardkorowym z Decathlona. Model S T sto. Taka sytuacja, najtańszy, najtańszy jaki był. Silniczek dwieście pięćdziesiąt watów, czterdzieści dwa niutki, trzy tryby pracy, Eco, Normal i Boost. Taka sytuacja. Od razu przetestuję kładloczka. Parapapa. Tak to wygląda, osiemdziesiąt sześć jurków pod Samsunga S dwadzieścia jeden Plus. Dobra, co tu mamy? O, kamerkę z tyłu stary zamontował. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Gdyż, ponieważ, jak z-, widzicie, ona troszeczkę świeci, będzie świecić w dół, czy świecić, nagrywać. Nie mam takiej małej przejściówki, żeby tutaj wyciągnąć bardziej i wtedy kamerę dać na wprost, ale zobaczymy, może coś z tego będzie. Może coś z tego będzie. Teoretycznie powinno być coś tak, jak jest o teraz. Taka sytuacja. Przetestujemy sobie dzika, bo jak go kupiłem, nie było kiedy, nie było kiedy, cały czas praca, a jak było po pracy rodacy, no to pff, pogoda nie dopisywała. Także wyciągamy potężnego S T sto i lecim, lecim w teren. No to dobra, wszystko włączone, opa opa i startujemy, panie i panowie. I startujemy. Nie wiem, jak mnie będzie słychać, pewnie kiepsko, z racji tego, że będziemy jechać. Jedyneczka na razie na eko, ale czuć. Powiem wam, czuć na jedynce. Pach i na ulicę. Stryk, myk. <laughs> Tunusiowe rewiry. Tunusiowe rewiry. Gdzieś tutaj Magdalena krąży z psem. Poszła na spacer, obstawiam, że gdzieś w stronę puncie kamer. Wróć do koniów. Opa, opa. Zobaczymy, podgonimy. <laughs> osiemnaście na godzinę, stary zasuwa. Pyk. Tutaj sobie przelecimy. Dobra. Puścimy furę. Pach, pach, pach.
Już ją widzę. Już ją widzę. Tam lezie. Boston! Boston! <laughs> O! Już leci. Jebaniutki. Dobra. Rzucimy sobie kolejny tryb, normal. O! Czuć. Czuć elegancko. Gdzie by tutaj pyknąć? Kieruneczek prawo. I tutaj. Trzeba jej zaraz powiedzieć, że tu baba z psem jest. O. Podjedziemy na chwilę. Boston! Madzia, tam jest baba z takim dużym psem. Siema, gościu. Siema, siema.
Gdzie tam?
Co tutaj? Co ty chcesz? Co ty chcesz? Co ty chcesz? Przywitaj się z widzami.
No dawno cię nie widział.
No, całe pięć minut temu. Tak, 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 tak. Dobra. Taki asior.
Chodź.
Dobra, Madziu, lecę testować rowera.
Leć.
Tylko uważaj, bo tam jest baba.
Z Bostonem czego mam uważać?
Tam jest baba. O, tyle już przyjechaliśmy. Dobra. Lecimy dalej. Ja muszę na ulicę. No, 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 no. Gościu, zostań tu, zostań. Panciu jedzie. <laughs> Okej. Stryk. Czuć, powiem wam, fajnie czuć te wspomaganie. Sobie teraz na drugim trybie jadę, na normalnym. I daję radę. I daję radę elegancko. Całe dwadzieścia cztery i osiem. No, czyli tak było. Wspomaganie działa do dwóch i pół dychy. Dobra, kieruneczek w lewo. Zastanawiałem się, jak jest ze zdjęciem blokady. Jakoś się da, ale nie jest to takie hop siup. Tarara. Jedziemy, jedziemy. Robimy kilometry. Redukcja w toku. Redukcja w toku. Robaczki.
Na prawo mamy milicję. Proszę bardzo. Jakby co, to mnie tu nie było. <laughs> Ale powiem wam, dosyć przyjemnie się tym rowerkiem jeździ.
Average speed sixteen point seven kilometers per hour.
Do dwóch i pół dychy to naprawdę rewelacja. Ładnie wspomaga, ładnie. I opa, opa, opa. Nie no, powiem wam, jak na razie wrażenia zajebiste. Łogiń na tłoki, tu na łogiń, bo cię gonią. Zajebiście wam powiem. Jak na taką taniznę, to jest super. Opa. Jeszcze jakby pokombinować, jak tą blokadę mu zdjąć. Tak przynajmniej, żeby z trzy i pół dychy leciało. To byłoby super. Tyle, że mandaty. Mandaty. Za to są i to potężne. Dobra, same koło Jumbo. Jumbo, Jumbo, Jumbo. Stary tu zakupy robi. Dobra. Trzeba byłoby poszukać gdzieś Magdaleny, też musi rowerek kupić. Tutaj jest jakiś sklep rowerowy. Trzeba byłoby się przejść zobaczyć, co jest pięć. Taka sytuacja. Pięknie z rączką. Stary wjechał, żeby kierowcy wiedzieli, co jest pięć. Para papa, tunusiowe rewiry znowu. Opa, opa, opa. Pięknie.
Duration of activity seventeen minutes fifty-one seconds, distance five kilometers, average speed sixteen point eight Per hour.
Że aż mięknie. Nie, no ale naprawdę rowerek, petardor, rakietor. Daje radę. Daje radę. Mówię jeszcze tak pokombinować z tą blokadą i byłoby super. Pyk. A przejadę się. Czekajcie. Koło koniów. Może tam gdzieś Magdalena będzie. Opa, opa. Gaz, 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 gaz. Lecisz tu nalecisz. Tu koniki. Hop. Pyk. Powolutku. Bo dzika rozdupisz. <laughs> Oj. Kunie są? Czy nie ma koniów? Nie ma. Dobra. Robimy sobie mini pauzę. Pauza na szluga. Jaramy, jaramy, a ja się tak zastanawiam, panie i panowie, na jakiej zasadzie ten rowerek e, blokuje prędkość. Widziałem, że w niektórych modelach jest tam gdzieś magnes i magnesik jest też na kolej, z tego szczytuje ten prędkość i blokuje. A tutaj mi się zdaje, jakieś kabelki idą, że ma gdzieś tam blokadę. I musiałbym pokombinować, jak tą blokadę ominąć. Wiem, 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 zaraz powiecie, co niektórzy, kurwa, od tego są przepisy, żeby takie downy jak ty później nie jeździły pięćdziesiąt czy tam czterdzieści po ścieżce rowerowej. O, taka sytuacja, ale trzeba będzie pokombinować. Bo jak na razie się sprawuje fajnie się tym lata. Elegancko. Kuniów dzisiaj nie ma. Tutaj zawsze sobie z Madzią, z Bostonem przyłazimy. Znaczy, jak robimy taką objazdówkę, to tutaj jest pierwszy punkt, drugi, drugi, w którym się zatrzymujemy. Pierwszy to jest e, spacerniak dla psów. Oddalony jakieś, ja wiem, stąd trzysta czterysta metrów. Później drugi przystaneczek to sobie tutaj strzelamy. Są kunie i karmimy je trawką. I Boston się z nimi bawi. <laughs> Taka sytuacja, no. Mm. No ale nie, powiem wam tak. Dobra, fajnie, pięknie, super, do dwudziestu pięciu na godzinę. Legalnie więcej się nie da. Znaczy, nie wolno więcej, ale pokombinujemy, coś pokombinujemy. Tutaj to jest problem taki, że tutaj strasznie tego pilnują i milicja bardzo łapie właśnie takich gigusiów, co sobie ściągają blokady i jadą potem czterdzieści czy tam pięćdziesiąt po fietspadzie, czyli po ścieżce rowerowej. No ale no tak samo można powiedzieć, że jest ograniczenie pięćdziesiąt na godzinę w mieście.
A samochody potrafią jechać trzysta na godzinę, tak? To też nie powinno być, powinno być nielegalne. Moim zdaniem nie powinno być blokady, bo to tylko od człowieka zależy, czy będzie zapierdzielał, czy nie będzie, czy zrobi drugiemu krzywdę, czy nie będzie, a patrzeć tak zero-jedynkowo, to tak samo trzeba by w samochodach blokady na pięćdziesiąt. Powiedzmy, jak wjeżdża według G P S-a w miasto, to więcej jak pięćdziesiąt nie osiągnie. Na autostradzie powiedzmy w Polsce sto czterdzieści, więcej nie przekroczy go, bo będzie go blokowało, tak jak są jetski, skutery wodne, tak jak byłem w Hiszpanii. Póki zaboje nie wypłyną, to nie wiem, z trzy na godzinę może płyną. Taka sytuacja. A potem się odblokowywał i leciał. No to tak samo trzeba by zrobić z samochodami i motocyklami, nie? Patrząc w ten sposób. No, to wszystko zależy od człowieka. Jak ma poukładane w głowie, to będzie z tego korzystał rozważnie. No, a tak co? Nie, ja coś pokombinuję tutaj. <laughs> Coś pokombinujemy. I blokadę ominiemy. Dobra, ciśniem dalej. Dobra. Lecim dalej. Uuu, ja wam powiem, na tym boście elegancko wspomaga. Lekko tylko dotknę i już pyk rakietu przez bramkę powoli. Tu na dawno na rowerze nie jeździł, za wysprzęgli. O. Zmieniłem sobie na taki dupny licznik, żebym widział, ile zapierdzielam. O, już się wspomaganie wyłącza. Pach, pach. Do dwóch i pół dyszki. Ale fajnie, naprawdę. Powiem wam, rower za siedemset, osiemset euro. No teraz już tysiaka kosztuje.
Duration of activity twenty-eight minutes three seconds, distance six kilometers, average speed twelve point eight kilometers per hour.
Ale myślę, że tak czy siak jako pierwszy jest ok. Dobra, gdzie by tu jeszcze? Polecimy na lewo. O, o, lekko dotykam pedałów, a to już idzie. Patrz, patrz, patrz. I wspomaganie do dwa pięć. O, i teraz się wyłączyło, to już trzeba samemu deptać. Trzy dychy. Hardkorowo.
Pach, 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 pach. Tutaj jakie gadżety ktoś miał wystawione. Holendrzy lubią się tak bawić w takie cuśki. Pach. I tutaj pstryk. Dobra, dzisiaj taka szybka objazdówka nowym bajkiem. Coś tam porobiliśmy tych kilometrów. Nie za wiele, ale jak na pierwszy dzień takiego testowania, to myślę, że jest ok. Grunt, że pozycja fajna. Czy fajna, nie fajna, jak na góralu. To rower górski, który nie nadaje się w góry, nadaje się właśnie na asfalt i jakieś tam lekkie, e, leciutkie podjazdy w jakimś parku miejskim, bardziej bym powiedział, albo w lasku, ale na pewno nie góry, za mało newtów. Za mało newtów, panie i panowie. Ale jest zajebiście. O, stary się najeździ, to potem energia go nie będzie roznosić w starcioku. <laughs> Oj, dobrze jest. Okidoki. Teraz tutaj pod prąd my sobie jechali, ale nie interesuje. Na chodniczek. Chodź, jaki prąd. Dobrze jedziemy, dobrze. Widzicie? Ja już się dupłem. O. Ostatnia prosta. I są my u siebie na kwadracie. Panie i panowie, jakby kogoś chciał w piłeczkę pograć, proszę, tutaj mini boisko dla mini Holendrów. <laughs> Kieruneczek lewo. Pach, pach, pach. I jesteśmy. I jesteśmy, panie i panowie. Także ja się z wami żegnam i widzimy się gdzieś pewnie w starcioku. Na razie.
Duration of activity.